No ten mur tutaj właśnie w Miękini częściowo przypomina organy wielisławskie z Gór Kaczawskich, powiem wam. Tylko organy, no tam takich słupków, po prostu zobaczcie sobie zdjęcia na internecie, takich słupków nie brakuje i są no trochę innego kształtu. Tu też są takie słupki, ale jest ich o wiele mniej. Ale powiem wam, no ogromne wrażenie, ogromne wrażenie to robi. No mamy dziś piątek, jestem w terenie, powiem wam, sam. No i skuli tego nie ma w terenie też za wiele turystów, choć mamy lipiec. No witam wszystkich serdecznie. Jedziemy dzisiaj do kamieniołomu, do miejscowości Miękinia w Małopolsce. Do kamieniołomu Porfiru. Zobaczymy, co tam nas zaskoczy, albo i nie. Co tam zobaczymy? Dobra, już wam pokazuję, jaka wąska droga, cały czas kręta do góry. Bo samochód ma co robić, ale okolica naprawdę, powiem wam, malownicza. No zobaczymy na tym wzgórzu, czy po prawej będzie widać Beskidy. No już patrzymy, ale no niestety nie. Dobra, to my jedziemy dalej.
Zjazd.
No my do celu, powiem wam, mamy już bardzo bliziutko. Te kopuły. No a my ciśniemy do Miękini. No jesteśmy teraz w Rudnie. Do celu 18 minut 12 kilometrów. No dotarłem już na miejsce, powiem wam, jestem w Miękini, no zerknijcie, jestem dokładnie w tym miejscu, a my pójdziemy zwiedzać kamieniołom porfirów, obecnie nieczynny. No jestem już w Miękini, jestem na miejscu, powiem wam, ale bardzo mocno się rozczarowałem, to nie byłem tu bardzo długo, przez dobrych parę lat. Teren byłego kamieniołomu w Miękinie strasznie się zmienił. No, zerknijcie na to sami, już wam pokazuję. Patrzcie, jesteśmy na terenie kamieniołomu w Miękini. Tam widać ściany kamieniołomu przed nami, tutaj tak samo. W ogóle takiej ulicy, takiego chodnika tutaj nigdy nie było. Jakaś nowa droga została poprowadzona. Przed chwilą z prawej widziałem kolejną, następną.
No pokażę wam to wszystko. Mam nadzieję, że z kamieniołomu nie zostały tylko takie resztki widziane przede mną. No kamieniołom, jak widać, słupy porfirowe inaczej, no znajdują się tam. Tutaj powstają jakieś budynki, nie wiem, firmy, domy. Nie wiem, co to do końca jest. Ja idę taką drogą. To wszystko nadal jest zakaz ruchu. Jakaś może obwodnica, nie wiem, z czym to się gryzie. No zobaczymy, co uda nam się pooglądać. No opuściłem asfalt. Powiem wam, idę w kierunku tego muru skalnego, tych skał powulkanicznych. No bo to był główny cel naszego dzisiejszego właśnie wypadu. Powiem wam, fajnie tutaj widać po prostu skałę wulkaniczną, a skałę wapienną. Wapienna jest tam u góry, a tak no prawie że w połowie poniżej te ciemniejsze, właśnie to porfir, to skała, która liczy sobie 300 milionów lat. Zerknijcie na ten łom, czy nie jest wspaniały? No ten mur tutaj właśnie w Miękini częściowo przypomina organy wielisławskie z Gór Kaczawskich, powiem wam. Tylko organy, no tam takich słupków, po prostu zobaczcie sobie zdjęcia na internecie, takich słupków nie brakuje i są no trochę innego kształtu. Tu też są takie słupki, ale jest ich o wiele mniej. Ale powiem wam, no ogromne wrażenie, ogromne wrażenie to robi. No mamy dziś piątek, jestem w terenie, powiem wam, sam. No i skuli tego nie ma w terenie też za wiele turystów, choć mamy lipiec. No nie wiem, czy ucieknie, czy nie. Mamy tutaj na kwiatku, powiem wam, ładnego motyla. Mam nadzieję, że go widzicie. Może ostrość go jakoś wyostrzyła, a może i nie. Dobra, motyla zostawimy w spokoju, a my podążamy dalej. Choć cały czas tutaj po lewej stronie mamy skały powulkaniczne. No jesteśmy w krainie wygasłych wulkanów. No tak się też nazywają Góry Kaczawskie w Sudetach. No ale niestety pod Krakowem też mamy krainę wygasłych wulkanów. Oto jeden z przykładów, Miękinia. Oprócz Miękini powiem wam, no jeszcze jest kamieniołom w Regulicach, też powulkaniczny. Jaszczurka zwinka tędy wypruła przed chwilą, powiem wam, trochę mnie wystraszyła. Ale ciekawe, kto się wystraszył mocniej, czy ona, czy ja.
Oprócz tego mamy czynny kamieniołom Zalas, też powulkaniczny. Patrzcie, to wygląda jakby gołoborza w Górach Świętokrzyskich. A my podążamy tędy. Idzie tu taka prowizoryczna ścieżka. Nawet źle się nią nie spaceruje. Bo słońce nam dzisiaj przygrzewa. Mamy około 25 stopni. Jest strasznie parno, bo w nocy mocno padało. Zobaczcie, jak przyroda po latach potrafi sobie poradzić. Kamieniołom po prostu cały zarasta wszelką roślinnością. No powiem wam, te miękińskie klimaty no, oddziaływują na mnie, jakbym był po prostu w innych górach. Cały czas wam coś opowiadam. No teraz czuję się, jakbym wylądował gdzieś w górach stołowych. No blokowiska, przejścia przez takie głazy. No kurde, naprawdę rewelacja, rewelacja. Coś wspaniałego, ale powiem wam, idę do ostatecznego miejsca tego kamieniołomu, gdzie te słupy porfirowe wyglądają najokazalej i są najładniejsze w całym łomie. No dobra, powiem wam, znalazłem sobie zejście, bo owa ścieżka skończyła mi się. Szłem przez taki burz. A teraz schodzę tędy. No jest bardzo ślisko. Na dół. No myślę, że na dole się załączymy, bo nie chcę tutaj gleby z kamerą zaliczyć. No popatrzcie na to sami. No zeszłem stamtąd z góry po tym błotnistym terenie. No mam tu jeszcze ze 4 metry, ale wszystko ładnie się kładzie. Jestem na dole. No przebijam się, przepraszam, do ostatniego muru skalnego tego łomu przez takie dzikie zarośla. Mało kto tu chodzi, a praktycznie chyba nikt. No popatrzcie, popatrzcie na ten układ skał. Jaki ten mur jest wspaniały. Jak ładnie ocios po prostu idzie do góry ze skosa. No można by rzec, dalej się już nie da, ale ja jeszcze podejdę kawałek pod te paprotniki, żeby wam bliżej pokazać te bloki skalne, które wiszą tutaj u góry. No powiem wam, dzicz niesamowita. Ale czy nie warto było tutaj podejść? No popatrzcie, jaki imponujący. No tak jak wcześniej powiedziałem, przyroda robi swoje.
No ja już wyszedłem, powiem wam, na te łąki tutaj. A przed chwilą to, co żeście widzieli, to przebijałem się przez te chaszcze i pokazywałem właśnie ten mur skalny, który tam się znajduje. No ja powolutku idę w kierunku drogi asfaltowej. Wiem, że jeszcze jest tam jakiś zbiornik wodny. Ja go pamiętam, ale zupełnie innego, jak to wyglądało dawniej. No zobaczymy, jak wygląda teraz. No przed nami owy staw, który tutaj widzicie, a po prawej stara zabudowa po prostu kamieniołomu. Jakiś budynek administracyjny najprawdopodobniej, bo oddalony sporo od ścian skalnych. No pozwolę sobie do niego wejść i pokazać wam go też w środku, jak on mniej więcej wygląda. No czy był administracyjny? No ciężko powiedzieć, ale na pewno służył temu kamieniołomowi. No i tutaj wyjście. Przejdziemy sobie tutaj na drugą stronę. Powiem wam, raczej administracyjny chyba nie był. Tu było jakieś chyba główne zasilanie, jakaś rozdzielnia, czy coś w tym stylu. No stawik ma się świetnie, widać, że pływają w nim ryby. No a my powolutku podążamy do przodu. No ja powoli będę kończył mój materiał na dziś z Miękini, z tego kamieniołomu, z tego, co po nim zostało. No jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam do moich materiałów archiwalnych na kanale, jak i filmów, które niebawem nakręcę. No do usłyszenia z Miękini pod Krakowem. No malownicze to tereny.